Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. <laughs> Jest już naprawdę ciemno, a ja tutaj walczę na jutro z Rapidem. A mianowicie wyskakiwało mi już taki komunikat na terminalu. Brak obrotu LS, czyli brak obrotu na lewej stronie. Co się okazało, że ten, nie wiem jak to fachowo nazwać, czy to jest włącznik, wyłącznik, elektromagnes albo dwa w jednym, który pierdzielił mi właśnie od lewej strony i wyskakiwał taki właśnie komunikat, brak obrotu, lewa strona. I też tu zaczęło się to najczęściej zacinać, ale co więcej, zerknąłem na tą rurkę, nie wiem czy będziecie widzieć, ona jest troszeczkę taka przerysowana, ja ją przeczyściłem delikatnie i zobaczymy, czy to coś da. Wałek, tak jak wcześniej pokazywałem, też jest przeczyszczony, przejechany takim drobniutkim, drobniutkim dosłownie papierem. No on jest gładziutki, więc tutaj nic nie powinno się dziać. Też tą rurkę przeczyściłem. No i wymieniam właśnie ten załącznik ścieżek, o tak to po prostu nazwę. No i tyle. I jeszcze dmuchnę siewnik wtedy z góry i zasypuję pszenżyto, bo pierwsze pszenżyto chcę wysiać, bo nie jest go dużo, raptem tam 20, 22, 23 hektary, więcej tego nie będzie. Jeszcze jutro chcę skalibrować radar, ale to tam zadzwonię do Marka z Waderstadta i on wtedy też pomoże, podpowie, jak to sprawnie wszystko zrobić. Także jutro się usłyszymy. Ja za chwilę to złożę sobie. Tak jak mówię, jeszcze dmuchnę tutaj powietrzem, tak żeby tu było czyściutko, nic się mi nie działo. No i zakładamy, zobaczymy. Jest to element rozbieralny, więc można byłoby sprawdzić, co tu jest nie tak, ale szczerze wam powiem, że no przepieprzyłem sprawę, bo można było tym się wcześniej zająć, aczkolwiek czyściłem te wałki wcześniej już. Niemniej jednak o komunikacie wiedziałem, także zakładam to, uruchamiam, zobaczymy, czy też żaden błąd nie wyskoczy, bo to też jest istotna sprawa. No, jesteśmy już na polu. Rano jeszcze, tak jak mówiłem, kalibrowałem radar, chociaż szczerze wam powiem, że ta kalibracja no nie pomogła zbyt dużo. Dopiero gdzieś tam po konsultacjach z Markiem z Waderstadta z ręki żeśmy zrobili taką kalibrację. Chodziło w sumie o impulsy, które radar generuje.
No i tutaj, tak jak powiedziałem, z ręki zrobiliśmy taką kalibrację. Trzeba było po prostu zmniejszyć tych impulsów, żeby jak najbardziej się zbliżyć do prędkości. No nawigacja pokazuje 11, 11, 7, 8. Tu mamy 11, 4, więc te 0,4 kilometra. No i wiadomo, że jest im gorzej uprawione, tym ta dokładność, że tak powiem, spada. Ale zostawmy to, i tak jest dużo lepiej. Te pół kilometra to nie będzie aż takiej różnicy. 11,5 hektara za mną. Zakładamy plantację nasienną Tadeusa. Tak więc odmiana, która sprawdza się tutaj i to od kilku lat. Trafiła się okazja, by właśnie zrobić materiał nasienny, który gdzieś tam no na pewno zaplonuje trochę lepiej. No, materiał bazowy ma właśnie to do siebie, że on zaplonuje lepiej, tak? No nie oszukujmy się. Jest to jednak materiał elitarny, bądź co bądź nastawiony właśnie na to, żeby i plon był wyższy. Ja sobie teraz ścieżki, kurczę, tutaj porobię. Objadę z dwie ścieżki, tak żebym miał już tutaj sprawę załatwioną z tymi ścieżkami. Być może nawet do końca, chociaż nie, do końca nie, bo zaraz o tym opowiem, wracając do samego materiału. No, bazówka no ma to do siebie, że ona zaplonuje lepiej. Bądź co bądź, co roku siejąc materiał nasienny, zawsze jest zwyżka plonu. Czy by to był jęczmień, czy by to było pszenżyto, czy też pszenica, zawsze zwyżka plonu jest. I tutaj w tym momencie stawiam kropkę i koniec. Teraz tak, dlaczego też nie zrobię sobie wszystkich ścieżek? No mianowicie bazuję na sygnale SF3. Co prawda, jeszcze nie było tak, że tu miałem jakiś problem z tym wszystkim, że gdzieś miałem jakieś przerwy między przejazdami. Absolutnie nic z tych rzeczy.
Wszystko w jak najlepszym porządku, czyli na tej dokładności co 15 cm. To jest dokładność 15 cm taka umowna, bo tu chodzi o przesunięcie. Jeżeli ja w ciągu godziny przejeżdżam tak jak teraz tutaj ścieżką i za godzinkę czy tam za jakiś okres ja bym wjechał w ten sam ślad, to jest możliwość, czy tam dopuszczalny taki odchył właśnie 15 cm. Czyli za godzinę wjeżdżam ten sam ślad. Teoretycznie powinno wszystko pasować, ale jest odchył, który może być 15 cm w prawo bądź w lewą stronę. Dużo, niedużo, na jednym przejeździe to nie byłoby tragedii, tak? Ale można to też wyśrodkować. Dlatego też tam zrobię sobie dwie ścieżki, tak żeby w tym czasie się zmieścić, żeby później nie było problemu, bo to no, nie jest możliwością i nie ma z góry przypisanej takiej rzeczy, że musi się to przesunąć. Wiadomo, zachmurzenie, gdzieś jakieś, nie wiem, zadrzewienia, może to wpłynąć, a nie musi. Zazwyczaj robię to tak jak właśnie w tym wypadku, że przejeżdżam sobie kilka ścieżek, uzupełniam, później dalej tak samo w drugą stronę pola. I jeszcze tak jak mówię, nie zdarzyło się, żebym miał jakieś mijaki między przejazdami. Naprawdę. To wszystko jest tutaj w jak najlepszym porządku. Udaje się to zawsze gdzieś tam zastosować. Także nie ma z tym problemu. Powiem wam, że bardzo ładnie się uprawiło. Co prawda karier niestety nie dał rady. Głębosz tak napuszył to ziemię, że karier się topił. Małe talerze, kroskutery, gdzieś tam się to wszystko kotłowało, kotłowało, nie dało rady przerobić tego. Stąd też no, trzeba było się uśmiechnąć do Mateusza. No i co? I pojechać po Rolmako. Tam mamy duże talerze i robota całkiem inna. Powiem wam, że naprawdę uprawiło się to jak w ogródeczku. Jeszcze tak na jesieni ładnie nie miałem uprawionego. Tutaj wiadomo, jest słabsza ziemia, więc przymknijmy na to oko, ale z przodu, gdzie zaczynałem siew, powiem wam, że naprawdę nawet na tej glince to się wszystko tak ładnie pokruszyło, usiało. No, jak u mamusi w ogródeczku. Tak dokładnie to wygląda. No i nic, trzeba się tylko z tego cieszyć.
Mam nadzieję, że wschody będą bardzo dobre, bo wilgoć pod spodem jest. Nawet ja zacząłem siewy około godziny 10, ale powiem wam szczerze, że nawet za szybko można było trochę poczekać. Teraz fajnie się kurzy, pod spodem jest wilgoć, wał przyciśnie i jest bajka. Rano jeszcze taka była ta gleba taka mokra, więc nawet jak przyjechałem pierwsze dwa razy tam pierwsze dwa przejazdy, które nakładają się na siebie, to nawet <clears throat> woda, bym powiedział, że wychodziła z tej gliny. No, glina ma to do siebie, że im bardziej nią popracujemy, tym więcej wyda wody. No ale trzeba się cieszyć, bo jeszcze niedawno była susza, no i jest tam, nie ma co ukrywać, że 20 litrów pomogło. Ale w dużym stopniu ułatwiło nam robotę. Wschody, myślę, że o nie w tym roku nie ma się co martwić. Co prawda z powrotem w prognozach nie widać żadnych opadów, ale tym się też nie ma za bardzo co przejmować, bo na razie tej wilgoci jest, przyciśnięte jest to właśnie wałem oponowym, z tyłu zasiewnikiem i nie ma się czego obawiać, bo tak jak mówię, na wschody tej wilgoci w zupełności wystarczy. Dzisiaj jest jeszcze plan dalej dosiać Tadeusa. Oczywiście już nie plantacji nasiennej, tylko dla siebie, żeby dla świnek coś było. A tutaj mamy 15 hektarów właśnie <clears throat> plantacji założonej. Mam nadzieję, że tutaj jakiś plon konkretny pod to pójdzie. Wysiałem raptem 150 kg PK, także myślę, że to pod plantację powinno, a nawet musi wystarczyć, no bo innego wyjścia to też nie ma. No i tak po kolei będziemy najpierw te pszenżyto właśnie chcę wysiać, wyczyścić siewnik, tak żeby wsypać pszenicę, żeby tutaj żadnych ziarek pszenżyta się nie zdarzały. Aczkolwiek <clears throat> plantację nasienną pszenicy będę zakładał być może na samym końcu, bo jeszcze materiał nasienny nie dojechał, ale o tym oczywiście opowiem trochę później. Przy okazji być może nawet sianie innych odmian pszenicy. No i tak fajnie robota idzie. Tak jak mówię, od 10 mamy godzinę, no zaraz 14:30. 11 hektarów, prawie 12 zasiane, także bardzo dobry wynik.
W nocy zaczynałem przygotowania do siewów. No i oczywiście noc zastała z siewami samymi. <clears throat> A jeszcze dzisiaj udało się trochę pszenicy posiać. Mamy pszenżyto już plantację założoną, pszenżyto zasiane też i dla trzody. No i tak jak mówię, już elektrę zacząłem wysiewać. Jutro kolejny dzień siewów. Jeszcze ładowarkę muszę wstawić, żeby nie narosiała. Na raniutko musi być suchutka, czyściutka i gotowa do pracy. Tak więc słyszymy się już jutro w kolejnym dniu siewów. Już lecimy na grubo z pszenicami.